Ja, moi drodzy, rozumiem, że jest po sezonie, ale próba naciągania to trochę słabo. Zamek Królewski. I można to zobaczyć za zupełną darmochę. A tutaj właśnie oto molo się rozchodzi. A kiedy dzidzia zjadła obiadek, teraz może zjeść słodkie.
Poczekajcie, odepnę i drugą stronę.
Naprawdę, takie faux pas, kiedy nagrywamy. Witajcie w kolejnym dniu przygód na kanale hitplaneta kropka p l. Pogoda w kratkę, ale nie pada. To plus. Jak patrzę na pogodę, to wcześniej Wam mówiłem, że miało padać cały dzień. Teraz troszeczkę się to przeniosło, ale może uciekając na granicę bułgarsko-rumuńską uda nam się w ogóle tego deszczu uniknąć lub ten deszcz będzie naprawdę mały. Przypominam, że tutaj sobie staliśmy. Myślę, że w sezonie na pewno kilka kamperków tutaj, czy też tutaj sobie spokojnie może stanąć. No i chwilę spędzić czasu na Złotych Piaskach. Dzisiaj kilka miejscowości po drodze odwiedzimy. Jeśli uda się dzisiaj znaleźć myjnię, to też ją odwiedzimy. No a poza tym lajtowo, na spokojnie, powrót do Polski trwa ciągle i potrwa jeszcze około ośmiu dni. Kolejna myjnia niestety tym razem okazała się zamknięta, więc tam nie możemy z niej skorzystać. Ale włączam się, ponieważ chciałbym coś doradzić tym, którzy podróżują nie tylko przyczepami, ale i kamperami i mają gazbanki. My jakiś czas temu często spotykamy się z tym, że jest problem z zatankowaniem butli, znaczy trzeba długo rozmawiać, tłumaczyć, bo jakkolwiek w Polsce czy w wielu krajach tankuje się samemu i wtedy nie ma tego problemu, tak tutaj Bałkany, czy Turcja, czy Bułgaria, tankowanie odbywa się zawsze za pomocą pracownika. I to powoduje, że niektórzy na przykład pod Warną tankowali od razu, bo znali ten produkt, a ci, którzy nie znają, mają problem, bo boją się, że wybuchnie, że się przeleje, że coś się wydarzy, bo nie ma tak naprawdę takiej instrukcji obsługi we wszystkich językach, jeśli chodzi o gazbank. My sobie radzimy to w ten sposób, że tłumaczymy sobie po bułgarsku, na przykład tutaj w Turcji mieliśmy tak samo, gdzie jest napisane, że to jest zabezpieczenie osiemdziesiąt procent. Oni nie do końca i tak to em, wszyscy rozumieją, bo i tak tłumaczą, że L P G nie jest do gazu, do kuchenki i tak dalej. E, ale warto sobie przygotować coś takiego albo zrobić sobie zdjęcie we wszystkich możliwych językach, bo to, co dostaliśmy do Gazbanka, jest tylko po niemiecku, angielsku, polsku i bodajże hiszpańsku. To trochę mało. E, więc warto pomyśleć, żeby sobie przygotować takie właśnie tłumaczenia, bo na pewno e, niejednokrotnie, kiedy taki gaz będzie tankować, będzie to Wam niezbędne. O tym pamiętajcie, a teraz już ruszajcie razem z nami. Najbliższy postój za dziesięć kilometrów i czeka nas zwiedzanie.
Zaparkowaliśmy przy samej ulicy. Parking teraz bezpłatny, bo nie ma nawet kto pobrać tej opłaty. A my zmierzamy tutaj. Ja, moi drodzy, rozumiem, że jest po sezonie, ale próba naciągania to trochę słabo. Po pierwsze, ogród botaniczny zimą, no nic nie ma do zaoferowania, ale chcieliśmy wejść, bo jest tam kilka budynków i zrobić ładne zdjęcia na Instagrama. I są dwa bilety. To jest w ogóle absurd, ale co z tego, że są dwa bilety, w sensie jeden do ogrodu, drugi do zamku. Ja chcę kupić tylko do ogrodu, a muszę kupić oba. Nie da się tego rozdzielić. I czuję, że tutaj jest coś nie tak. W sensie widzą Polaków, widzą turystów, no i chcą zarobić. Ale my im nie damy. Bo suma jest tego taka, że za ponad sto dwadzieścia złotych, za nas obojga, prawie sto trzydzieści, albo nawet więcej, sześćdziesiąt lewa. Łatwo to sobie pomnożyć, razy dwa dwadzieścia, to wejdziemy i tak naprawdę nie zobaczymy nic poza kilkoma budynkami. Naprawdę, dziękujemy. W Bułgarii na drzewach, które kwitną, znajdziecie biało-czerwone wstążeczki albo e, biało-czerwoną e, babę, Martę, Martenicę, święto Martenicy, pierwszego marca, tutaj. U nas, jak wiemy, dwudziestego pierwszego, wtedy palimy marzannę. To mniej więcej o to chodzi. Jeśli baba Marta jest zadowolona, to marzec jest piękny, słoneczny. Kiedy jest zła, bo ona z natury jest zła, to jest śnieg, zimno i mróz. Więc dbają o to, kultywują tradycję i w ten sposób witają wiosnę. Wiosna już za chwilę zawita też w Polsce. Miejmy nadzieję, że nie będzie w marcu jak w garncu, tylko będzie miło, gorąco i ciepło. Przechodzimy się jeszcze po tej miejscowości, żeby zobaczyć chociaż, jak wygląda tutaj plaża, ale na razie z dostępem do niej jest bardzo kiepsko. Ale sama promenada, trzeba powiedzieć, że bardzo ładna. Wyremontowane pod rowerki, pod pieszych, no ale plaży to tutaj nie ma. No i zamiast wydawać trzydzieści lewa za oglądanie drzew, które dzisiaj nie mają liści ani kwiatków, można za darmo z perspektywy mola zobaczyć oto pierwszy budynek przed Wami, który na wszystkich zdjęciach właśnie tutaj z Bułgarii jest. Zdjęcia oczywiście znajdziecie na naszym Instagramie hitplaneta kropka p l, a za moment zbliżymy się do Zamku Królewskiego.
A tam przed Wami piękny wodospad, inna kamera, ale wszystko ładnie widać. A już teraz przed Wami w pełnej, pięknej, słonecznej okazałości Zamek Królewski, który prezentuje się w następujący sposób i można to zobaczyć za zupełną darmochę, bez wchodzenia za trzydzieści lewów. Warto powiedzieć, to w słoneczku jest naprawdę ciepło, kurtkę można spokojnie zdjąć, ale wracamy, bo nie da się tutaj wrócić inną drogą niż tą, którą przyszliśmy. No i zaprosimy Was za moment po kolejne przygody. I jeszcze dodam, że tuż obok tych pięknych ogrodów botanicznych, zamków, takie oto ruiny i pamiątki z czasów Z S R R. To cały czas jeszcze ta sama miejscowość, ale troszeczkę dalej, jakieś dwa, dwa i pół kilometra od ostatniego miejsca, bo tutaj słynne jest to molo. Tutaj w ogóle te <laughs> palmy są sztuczne, to są takie metalowe rury, gdzie się nakłada. To oczywiście pierwsza psiara tej wyprawy, a tutaj właśnie oto molo się rozchodzi. Piękne, drewniane, z jakże cudownym zakończeniem. Chodźcie razem ze mną. W nocy jeszcze jest tutaj mega klimat i fajne zdjęcia padają oczywiście na Instagrama czy różne inne portale, bo tutaj są żaróweczki. No i tak prezentuje się najbliższa obecnie okolica.
Możemy ruszać dalej. Ja nie wiem, czy my żyjemy w tej samej Unii Europejskiej, ale tutaj w każdej knajpie się pali fajki. Ale to wiecie, ja rozumiem palących, sam kiedyś paliłem i nie miałem z tym problemu, żeby wyjść. No, kiedy ktoś nie pali i ma coś zjeść, a tu po prostu nagminnie we wszystkich knajpach się pali fajki. No to tak odrzuca. I jeszcze jak wchodzę do głównej części, bo mam nadzieję, że w budynku tego nie będzie, to wychodzi do mnie właściciel z papierosem, który za chwilę będzie podawał nam jedzenie. Podziękuję i sam sobie coś ugotuję. Tutaj u góry, moi drodzy, w miejscowości bardzo fajna knajpka, bardzo dużo sałatek. Tak prezentuje się z awokado, tak prezentuje się typowa bułgarska, szłabska salat. To wszystko znajdziecie w takiej restauracji. A kiedy dzidzia zjadła obiadek, teraz może zjeść słodkie. Smacznego!
Dziękuję.
Jeśli będziecie w Weronii, restaurant Pizza, naprawdę gorąco polecamy. Przepyszne jedzenie, przepyszne desery, fajne ceny, nic dodać, nic ująć. I jest strefa dla palących, i strefa dla niepalących, więc każdy znajdzie coś dla siebie. My z pełnymi brzuszkami ruszamy po kolejne przygody. Tutaj stanęliśmy, a tutaj już antyczne miasto i półwysep Kaliakra, na którym dosyć mocno wieje, dlatego farmy wiatraków tam w tle też pewnie możecie dojrzeć. Iza jak zawsze zamiast zwiedzać i podziwiać, no to gada przez telefon. Ale ja się tym nie martwię, bo będę miał dla Was zaraz piękne widoki. Oto brama do antycznego miasta i fortyfikacji, których tutaj nie brakuje. Normalnie, żeby była jasność, za wjazd i wejście do tego miejsca trzeba zapłacić. Ale jak widzicie, po sezonie można wchodzić tutaj za darmo.
Poza stacją meteorologiczną, która znajduje się na tym cypelku, jest też strefa militarna. Ona jest tutaj. To też oczywiście wiąże się z tym, że nie polatamy dronem. No i po prostu odpuszczam sobie tutaj latanie. Nie ma co ryzykować, zresztą nad miejscami wojskowymi robić tego nie wolno. Ale idziemy na sam koniec tego półwyspu. To Wam oczywiście pokażemy widoki. To jest to, po co warto tutaj przyjechać. I jeśli lubicie takie klimaty klifowe, lubicie takie miejsca, gdzie można popodziwiać przyrodę w naprawdę ogromnych okazałościach, to to miejsce nadaje się do tego idealnie. Można powiedzieć, że teraz jesteśmy w najdalej wysuniętym punkcie, do którego oficjalnie można dojść, bo jak widzicie tam też na dole jeszcze kawałek dalej wszystko wysunięte. No, półwysep się kruszy, półwysep zostaje wchłaniany systematycznie przez Morze Czarne. Jedna była w Turcji, druga pozostanie w Bułgarii. No to przypinamy. Jak tutaj będziecie, to dajcie znać, czy
Poczekajcie, odepnę i drugą stronę.
została. Naprawdę takie faux pas, kiedy nagrywamy.
Aha. Tak. O, i w tą stronę gdzie ładnie widać.
Pięknie.
O.
Doskonale się prezentuje. Teraz zdjęcia na Insta i lecimy dalej. Jeśli chodzi o historię tego miejsca, czyli o przylądek Kaliakra, to już w czwartym wieku przed naszą erą założono tu pierwsze miasto, które nazywało się Tirizis. Pierwotna nazwa pochodziła od trackiego plemienia, ale już w pierwszym wieku naszej ery Rzymianie zdobyli właśnie ten przylądek, no i zaczęli go jeszcze bardziej gospodarować. Powstała pierwsza twierdza, wodociągi, łaźnia i budynki użyteczności publicznej. A sami Bułgarzy już w siódmym wieku, kiedy zakładali swoje państwo, wcielili ten przylądek do swojego terytorium. W sezonie też jest tutaj dostępne Muzeum, ale sama historia tego przylądka jest naprawdę bardzo burzliwa, chociażby walki Bułgarów z Osmanami. I jest też tutaj legenda, że czterdzieści panienek wybrało śmierć w morzu zamiast niewolę z Osmanami. I na pewno jak będziecie tutaj po sezonie, tak jak my, to ubierzcie się grubo, bo cały czas wieje. My już zmarznięci wracamy do auta i jedziemy na miejsce. Z tego zimna aż padła nam kamera. Nie pozostaje nic innego jak się ogrzać i za pięćdziesiąt pięć kilometrów być na miejscu. Tej miejscówki nie znajdziecie na Park Fortnite, ale znajdziecie ją na naszej mapie, bo ta z Park Fortnite'a docelowo jest dwa i pół kilometra tam, w tamtą stronę, ale przy takich warunkach i takiej strasznie złej drodze nie da się dojechać. Tutaj mniej więcej cały czas był asfalt, ale tam dalej już tylko i wyłącznie droga gruntowa z wielkimi dziurami, wielkimi kałużami i bardzo wąska. Pewnie nie dalibyśmy rady. A tak mamy super miejscóweczkę, bardzo blisko miejscowości. Tutaj na dole marina, no a już tutaj mamy klif, plażę i morze. Mnóstwo też łabędzi w wodzie, naprawdę całe stada, tak bym powiedział. No i co? Nie pozostało nic innego, jak dzisiaj jeszcze wziąć się do pracy, bo mamy trochę e, takiej, wiecie, papierkowej roboty, więc pewnie całe popołudnie na tym nam zejdzie. No a później kąpiel, jakieś miłe oglądanie filmów. Jeśli coś ciekawego oczywiście się wydarzy, to się włączę i Wam to pokażę, a jeśli nie, to tutaj widzimy się jutro, więc bądźcie razem z nami na kanale hitplaneta kropka p l.